Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym porozmawiamy sobie o Sony Z V E dziesięć, o stabilizacji w tej kamerze, a właściwie jej braku i o tym, jak można sobie radzić z tą niedogodnością. Głównie za pomocą programu Catalyst Browse. Będę też pokazywał w praktyce, jak zastosować to, także jeżeli kogoś interesuje tylko praktycznie, jak używać tego programu, no to zapraszam, gdzieś tu będzie, w którym fragmencie albo na dole na linii czasu też będzie. Także przejdźmy może do teorii, dlaczego jest jak jest i dlaczego potrzebujemy tego Catalysta lub też innej jednej opcji. Więc tak jak już mówiłem, Sony Z V E dziesięć nie ma stabilizowanej matrycy. Co za tym idzie, nasze nagrania będą przenosiły, znaczy nasze nagrania, bardziej ruch nasz, naszej ręki, drgania, wszystko będą przenoszone na obraz, a jak wiemy, obraz, który jest zatrzęsiony, się nie ogląda zbyt atrakcyjnie, zbyt przyjemnie. Dlatego, dlatego droższe kamery pokroju A sześć tysięcy siedemset czy też pełnoklatkowe od Sony już tą stabilizację mają, dzięki czemu ten obraz jest już praktycznie zawsze użyteczny. Czasami tylko trzeba w, w programie użyć jakiejś innej stabilizacji. Oczy-, oczywiście, jeżeli chcemy zachować pełną płynność, no to zazwyczaj ten gimbal będzie konieczny. Natomiast właśnie w Z V E dziesięć, jeżeli chcemy, no to gimbal lub jeżeli chcemy prawie gimbalowe ujęcia, bo oczywiście będą błędy, będzie to gorzej wyglądać, nie będzie nigdy takie płynne, no to mamy opcję Catalyst Browse, czyli programu, który bierze nam dane żyroskopowe z kamery i na podstawie odczytów żyroskopu stabilizuje. Więc sobie teraz przełączmy, mm, obraz, żeby nie było wystabilizowanego za Catalysta. Więc i teraz mamy już obraz bezpośrednio z kamery, bez stabilizacji mojej. Więc, e, jakie są koszta? Sobie teraz opowiemy, a Wy macie próbkę niewystabilizowanego obrazu. Więc pierwszym problemem jest crop. Żeby ten obraz był wystabilizowany, musimy skropować. Zazwyczaj jest to około dziesięć procent kadru, natomiast dalej ten obraz jest użyteczny. Różnicy na gołym okiem nie zobaczymy na dużym ekranie. Może byśmy się dopatrzyli jakichś małych różnic, natomiast nie jest to na tyle znaczące, abyśmy musieli, mm, używać tutaj gimbala specjalnie do jakichś ujęć amatorskich, takich vlogów. Tak. I drugą to jest czas, który potrzebujemy. Niestety, ale ten program jest zasobożerny i z-, nawet przy dobrym komputerze to będziemy potrzebowali czasu, aby wystabilizować. Tak więc tu są dwa minusy. Dobrze, więc wracamy do stabilizacji z Catalysta. No i tutaj jeszcze tak wspominając, to są minusy, które musimy poświęcić, żeby mieć ten ładny obraz. Natomiast można sobie radzić innymi metodami, nie trzeba w postprodukcji. Zawsze opcją jest trzymanie na jakimś statywie, rączce dodatkowej, żeby ten chwyt był stabilniejszy. Ja ten cały odcinek nagrywam na... Dobra. Nagrywam na statywie od P J Y Tech Mantispod dwa. Bardzo dobry, fajny statyw. Jego recenzja też będzie na kanale i to pomoże. Tutaj widzicie w tym momencie ujęcie z ręki. Teraz też wyłączę stabilizację. Sami ocencie, czy jest lepiej na statywie, czy nie. Oczywiście możemy dociążać też kamerę. To jest taka druga opcja. Tak jak właśnie tutaj rączka, tutaj klatka, inne akcesoria. To nam dociąży, bo im cięższa, tym to będzie stabilniejsze. Więc to są takie opcje. Kolejną opcją jest stabilizacja w obiektywie. No i teraz się przełączę na nią i przejdziemy, omówimy, dlaczego ja jej nie polecam. I w tym momencie kamera wróciła na tripoda i włączyłem stabilizację z obiektywu. Także największym problemem w tej stabilizacji jest brak odczytu danych żyroskopu. W naszym pliku tego nie będzie i nie możemy wystabilizować tego pliku w postprodukcji. Także wszystko to, co nagracie, taki obraz będzie. Oczywiście można stabilizować na przykład w DaVinci, ale po pierwsze, nigdy nie będzie to aż tak dobrze wystabilizowane jak za pomocą żyroskopu, a druga też ważna kwestia, Catalyst poza stabilizacją jeszcze redukuje rolling shutter. To też sobie pokażemy później na przykładzie. Natomiast właśnie to są te dwa główne problemy, dlaczego nie polecam samej stabilizacji z obiektywu. Oczywiście w przypadku kamer pokroju A sześć tysięcy siedemset, gdzie otrzymujemy tą matrycę stabilizowaną, no to wtedy ta opcja jest jak najbardziej dobra do większości nagrań. Wystarczy, aby ten obraz był użyteczny, no ale no nie w tym przypadku. Więc teraz przejdźmy do ostatniej stabilizacji zaimplementowanej w tą kamerę, czyli do aktywnej stabilizacji. Więc już jestem przełączony na aktywną stabilizację. No i jak możecie zauważyć, kadr się s-, bardzo zwężył. Jest węższy kadr, ponieważ aktywna stabilizacja ponieważ na, ponie-, ponieważ na tym, <laughs> polega na tym, że dostajemy Już ujęcia wystabilizowane, tak jakbyśmy mieli z Catalysta plus minus, oczywiście. Możemy potem jeszcze w Catalyście wystabilizować, tylko to jest znowu kolejne dziesięć procent straty. Więc tutaj z plusów dostajemy od razu gotowe nagranie. Jeżeli nie mamy dobrego komputera, jest to też dobra opcja, natomiast minus, no to jest właśnie ten crop czterdziestoprocentowy. Dlatego w przypadku vlogowania z tym trybem stabilizacji polecam szerokokątne obiektywy, jakieś na przykład dziesięć osiemnaście od Sigmy, tak abyśmy mieli jak najszerszy ten kadr. W tym momencie ja nagrywam na obiektywie kitowym szesnaście milimetrów, więc na tym też się da, ale myślę, że to jest już taki limit, ponieważ mocniej zwężając kadr, no już my się nie będziemy mieścili albo nie będą się mieściły obiekty, które chcemy w nim pokazać. I jeszcze tutaj dla uzupełnienia tematu, jak widzicie, włączyłem tryb wertykalny nagrywania, tak abyśmy mieli podgląd, czy się sprawdza też stabilizacja z Catalysta w trybie wertykalnym. Więc tutaj widzicie próbkę. Moim zdaniem jak najbardziej to działa i tak szczerze mówiąc wydaje mi się, że nawet wertykalnie te nagrania wyglądają na stabilniejsze. No to co? Kończymy i zapraszam Was do studia, abyśmy sobie omówili, jak w praktyce wystabilizować Catalystem.
Więc witam Was, wróciliśmy do mojego studia. Tą stronę studia bardziej znacie ze streamów, więc jeżeli jeszcze nie wiecie, no to zapraszam na streamy na Twitchu, link jest w opisie, codziennie praktycznie robimy, ale przechodząc do najważniejszej części, czyli do naszego odcinka, do stabilizacji w Catalyście. Jak widzicie, tak wygląda Catalyst i mamy tutaj już znalezione nasze pliki. Karty pamięci bezpośrednio tutaj są i część plików ma taką ikonkę. Jak klikniemy Contains Stabilization Metadata, Data, to to oznacza, że po prostu zawierają dane z żyroskopu, dzięki którym możemy stabilizować. Na przykład ten plik, czyli tam, gdzie mówiłem o obiektywie, o stabilizacji z obiektywu, nie ma tych danych, więc weźmy sobie na przykład ten klip, ten. I tu mamy opcję, możemy zmieniać kolory, więc tu możemy już nawet te klipy lekko obrabiać, natomiast ja wolę w DaVinci to zrobić i jedyne co, no to właśnie mm, tutaj wziąć i jak widzicie mamy dwa okienka domyślnie, możemy to zmienić, natomiast ja lubię te dwa. Klikamy Analyze, chwilę to analizuję i Teraz się pojawią. O! I pojawiły nam się dane z żyroskopu, także tutaj, tutaj jest odczyt żyroskopu, tutaj jakiś coś bardziej, o właśnie zmiana kamery, no to zmiana ręki i tu się dużo zmieniało, więc możemy tutaj, mamy tryb auto, w którym właśnie skropuje nam do wartości najwyższej, natomiast ja wolę zawsze w manualu, z tego względu, że w tym momencie możemy i tak zobaczyć i na przykład moim zdaniem tak jest dobrze, bo tutaj czasami takie delikatne będą szarpnięcia jak tu, które są niezauważalne. I, i tutaj jak zmieniam rękę, no to można, można zostawić i nie będzie problemu. Więc jak już to mamy gotowe tutaj, no to trzeba to wyeksportować. Ja to zatrzymam. I tu mamy całą opcję, gdzie możemy sobie wybrać, gdzie chcemy eksportować, nazwać klip, jak chcemy. Możemy tutaj właśnie numery, możemy prefiks dodać, przed, przedrostek, przedimek, zaimek, za, no coś tam, z polonistą nie jestem. Więc na przykład tutaj możemy, że wystabilizowane, gotowe, tak jak nam się to podoba. Mamy też tutaj opcję, między innymi, żeby dostosować color space, natomiast nie polecam tego zmieniać, najlepiej zostawić. Tak samo jak rozdzielczość, jeżeli chcemy na przykład tysiąc osiemdziesiąt film puszczać, no to możemy wraz z tutaj render presetem, to chyba zasłaniam kamerą, więc już kamerę trochę obniżę. O. Więc tutaj mamy preset do renderowania, w tym przypadku sto megabitów. S-logu nie polecam brać sześćdziesiąt, bo wtedy się rozmarza. Plus jeszcze tutaj mamy, tak jak w programach do montażu, możemy zaznaczyć początek, koniec. No i wystarczy, że teraz klikniemy eksport i już nam to się eksportuje. Więc jak widzicie, ten program jest bardzo prosty. W tym momencie wystarczy poczekać, aż render się skończy. Chwilę to trwa. Ten klip tu jest około dwóch do trzech minut, około dziesięć minut. Przed chwilą było teraz piętnaście, w zależności od tego, jak mocny komputer mamy. Natomiast jest to moim zdaniem najlepsza opcja, aby stabilizować te klipy. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli macie jakieś pytania, no to zachęcam standardowo do zostawienia ich w komentarzu i mam nadzieję, że będziemy się widzieli. W najbliższym czasie też planuję właśnie odcinki, tak jak już w filmie wspomniałem o tym tripodzie raz oraz do przechwytywania za pomocą U S B C obrazu. Jako kamerkę internetową, jak można użyć aparatów. W tym momencie ten obraz, który widzicie na kamerze, to jest przechwycony z Z V E dziesięć, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.